Radomierz, moja rodzinna miejscowość. Największymi problemami, z którymi Radomierz się boryka, to przede wszystkim brak kanalizacji. Mieszkańcy zwracają uwagę również na konieczność gazyfikacji naszej wsi. Ale największym problemem tak naprawdę jest możliwość włączenia się do drogi krajowej, zwłaszcza w weekendy, zwłaszcza w okresie wakacyjnym, feryjnym, świątecznym, kiedy bardzo duża ilość turystów przemieszcza się w stronę Karkonoszy i możliwość bezpiecznego włączenia się na tą główną drogę D K trzy jest bardzo, bardzo uciążliwa, nie tylko dla mieszkańców Radomierza, ale również dla mieszkańców gminy Janowice Wielkie. I to są działania, które należy podjąć i rozmawiać z Generalną Dyrekcją w sprawie możliwych rozwiązań. Wiem, że jesteśmy na etapie projektowania, przebudowy tej drogi i też Generalna Dyrekcja nie do końca na dzień dzisiejszy chciałaby jakiekolwiek doraźne rozwiązania wprowadzać. Dlatego też należy się zastanowić nad tym, aby odpowiednie służby typu policja przyjeżdżały tutaj w te newralgiczne miejsca i były w stanie ewentualnie kierować tym ruchem, wspomóc mieszkańcom naszym, aby mogli się w sposób bezpieczny włączać do, do ruchu na tej drodze.